Szczęść Boże! Witam na kanale Psalm73 Verse 28. A lecz szczęście moim być blisko Boga, pokładam w Panu w Bogu nadzieję moją. To jest już kolejny piątek serii Koronka do Bożego Miłosierdzia w Twoich intencjach oraz intencjach mi powierzonych, żebym się za nie modliła i pościła w piątek. A tak jak widzicie, dzisiaj mamy <laughs> kolor przewodni biel, która jest prześliczna i mam nadzieję, że to da Wam takie poczucie czystości, bliskości z Bogiem, świętości, bo kolor tak biały jest taki kolorem czystym. A jak już mówimy o takiej czystości, świętości, to jeśli ktoś nie był jeszcze u spowiedzi albo dawno go nie było, no to ten taki kolor bieli, takiego czystego <laughs> sumienia. Mam nadzieję, że Was motywuje do przemyśleń, żeby może wybrać się do takiej spowiedzi. Pamiętajcie, warto iść raz w miesiącu. A ostatnio słuchałam bardzo takiego poruszającego wykładu prowadzonego przez ojca Chrisa, który daje piękne, poruszające lekcje właśnie na temat naszej wiary i mówi właśnie o świętym Carlosie, więc warto przemyśleć, czy czasami nawet codziennie, a dla niektórych to nie jest dobre. A więc modlę się w waszej intencji, właśnie w twojej tutaj, tej osobie, która to teraz słucha, oraz w powierzonych mi intencjach. Tak jak zauważyliście, mam trzy chyba rodzaje bardzo podobnych różańców. Jeden jest taki niebieski, z którym się modliłam z wami w parku, ten biały i taki czarny, którym też już się modliłam. A możecie je znaleźć na kanale, więc to jest już <laughs> ostatni z tej serii. Nikt z rodziny nie do końca potrafi mi powiedzieć, czyje to są różańce. Dawno, długo leżały, ja je znalazłam. Myślę, że mogą być to mojej babci, ale nie tej, z którą mieszkam teraz, obecnie. Albo mojej prababci, co byłoby to lepszym wytłumaczeniem. Dobrze, więc zacznijmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Poncjem Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. A tutaj dla przypomnienia, dlaczego akurat jest Maryja, bo akurat mam taką jej postać odprowadzającą od siostry zakonnej, którą serdecznie pozdrawiam, jeśli ogląda. Ona jest z Maczygori, a śliczna, biała, akurat pasuje do wrzosu, gdzie usłyszałam kiedyś od osoby ze Szkocji, że biały wrzos przynosi szczęście. Oczywiście nie wierzymy w przesądy, ale dobrze wiedzieć, gdzie w innych krajach jak co myślą. No a wiemy, że jak się modlimy w litanii, to jest to nasza Matka Chrystusowa, Matka Kościoła, Matka Miłosierdzia i Matka Łaski Bożej, dlatego ona tutaj dzisiaj jest z nami obecna w miesiącu październik, miesiącu różańcowym i pomaga nam poczuć to miłosierdzie Boże w tej koronce do Bożego Miłosierdzia. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem. O krwi i wodo, która wytrysnęła Świętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufam Tobie. O krwi i wodo, która wytrysnęła Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufam Tobie. O krwi i wodo, która wytrysnęła Świętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Jezu, kocham Ciebie i Ciebie, Maryjo, Jego mamę, naszą mamę w niebie. A prowadź nas do Jezusa, do Boga i naucz nas przyjmować miłosierdzie Pana.
A dziękuję za modlitwę ze mną. Jest parę nowych modlitw na kanale, na przykład błogosławieństwo domu, którym warto się modlić codziennie i prosić Boga o Jego błogosławieństwo, żeby było nad naszym domem, mieszkaniem oraz rodziną. A my widzimy się w następnym tygodniu, gdzie jeszcze będzie październik. Już minął miesiąc, ale szybko. A więc trzymajcie się z Bogiem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Do zobaczenia w następnym tygodniu. Z Bogiem.